Bardzo często opowiadając na tym kanale o historii Formuły jeden, wplatam lub wręcz rozpoczynam odcinek od wstępu, jaki wpływ na ten sport miała dominacja Mercedesa i Auto Union w wyścigach w drugiej połowie lat trzydziestych. Wygrali oni prawie każdy wyścig Grand Prix zaliczany do Mistrzostw Europy A I A C R. Zanim nastały czasy Formuły jeden, wyścigi Grand Prix były rozgrywane w raczej luźnej atmosferze. Mam na myśli, że nie było jako takich mistrzostw poza mistrzostwami konstruktorów A I A C R z lat dwudziestych oraz samochodowych mistrzostw Europy A I A C R z lat trzydziestych. Dzisiaj interesuje nas wyjątek z prawie każdego wyścigu Grand Prix, którego nie wygrał ani Mercedes, ani Auto Union od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, czyli roku, gdzie faktycznie zaczęła się ich dominacja. Smaczku tej sytuacji dodaje fakt, że doszło do tego akurat w Niemczech. Ale od początku. Pierwsze dwa sezony Mistrzostw Europy odbyły się odpowiednio w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym i tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Jeżeli chodzi o wyścigi zaliczane do mistrzostw, to w obu tych sezonach było Grand Prix Włoch oraz Grand Prix Francji. Uzupełniały je w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym Grand Prix Belgii, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim Grand Prix Niemiec. W sezonie tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym były to wyścigi długodystansowe, na przestrzeni dziesięciu godzin po dwóch kierowców w jednym samochodzie. Jak samochód wygrał, to pełną pulę dostawali obaj kierowcy, ale tylko startując w tych samych parach. Jeżeli było inaczej, czyli powiedzmy w pierwszym wyścigu startowała jedna para, a w drugim wyścigu zmieniał się kierowca w tej parze, no to wtedy tylko ten główny kierowca dostawał punkty. Mocno przekombinowane, ale idźmy dalej. W kolejnym sezonie wymiar godzinowy miał wynosić od pięciu do dziesięciu godzin, ale praktycznie rzecz biorąc wszystkie zawody zaliczane do mistrzostw odbyły się w formacie pięciogodzinnym i jechał jeden kierowca i jedynym samochodem. Co ciekawe, zanim te mistrzostwa wystartowały, to wielu ludzi związanych zarówno z branżą motoryzacyjną, jak i z wyścigami przewidywało i ostrzegało, że ten format jest mało atrakcyjny dla kibiców. Lecz A I A C R udawało, że tego nie słyszy i zrobiło po swojemu. Jeżeli chodzi o to, jak dzielono punkty, to tu są tabelki do tych dwóch pierwszych sezonów. I uwaga, mistrzostwa wygrywał ten kierowca, który punktów miał najmniej. Jeżeli chodzi o regulamin, był on według Formuły Libre, czyli tak jakby go nie było. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku mistrzem został Ferdinando Minoia, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim Tazio Nuvolari. Z tych dwóch sezonów na sześć wyścigów cztery wygrały samochody Alfy Romeo, a dwa samochody Bugatti. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim i trzydziestym czwartym roku nie były organizowane Mistrzostwa Europy.
Ale wyścigi Grand Prix jak najbardziej się odbywały, a sama A I A C R zmieniała regulacje. Gdy okazało się, że Mistrzostwa Europy wrócą w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, okazało się, że od trzydziestego drugiego dużo się zmieniło. A I A C R wprowadziła pewne zasady. Teraz samochód nie mógł ważyć więcej niż siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Zespołu fabrycznego Alfy Romeo już nie było, gdyż ten został wycofany przez problemy finansowe. A to, co po zespole zostało, czyli samochody i zaplecze, przejęła Scuderia Ferrari, o której można teraz powiedzieć, że stała się dywizją sportową Alfy Romeo w wyścigach Grand Prix. Wyścigi miały się odbywać według następującej punktacji, ale już po naszemu, czyli mamy dany dystans i kto pierwszy, ten lepszy. Ale najważniejsze rzeczy i wydarzenia miały miejsce nie na torach wyścigowych, nie w biurach konstruktorów, czy też w biurach A I A C R. Otóż najważniejsze wydarzenia, które ukierunkują wyścigi Grand Prix oraz Mistrzostwa Europy na najbliższe parę lat, działy się w polityce. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku władzę w Niemczech przejęli naziści. Do wyścigów Grand Prix wrócił Mercedes, pojawiło się również Auto Union. Oba napędzane gigantycznymi dotacjami ze skarbu państwa trzeciej Rzeszy. Cel? Pokazanie światu, że Niemcy się odradzają. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku podczas targów motoryzacyjnych w Berlinie sam Adolf Hitler osobiście zapowiedział kilka programów skierowanych do zmotoryzowanych. Były to między innymi niższe podatki od pojazdów, potężna rozbudowa sieci drogowej, przy czym jemu wtedy bardziej chodziło nie tyle o kierowców, że wiecie, łatwiej na wakacje, łatwiej do pracy, bardziej mu chodziło o armię, że jak się ma dużo dróg, to łatwiej przewieźć sprzęt i ludzi na front na przykład. Do tego mieliśmy zapowiedź samochodu dla ludu oraz program mający na celu dominację wyścigów Grand Prix przez niemiecką myśl techniczną. Na początku, według tego co udało się mi znaleźć, przewidywano dotację w wysokości pięciuset tysięcy Reichsmarek, ale po, tak to ujmę, konsultacjach, w których brali udział między innymi Adolf Rosenberger oraz Ferdynand Porsche, Hitler uznał, że lepiej będzie, jeżeli dwa zespoły będą walczyć o dobre imię kraju i podzielił tą sumę na pół, czyli wyszło po dwieście pięćdziesiąt tysięcy na dwa zespoły. Plus do tego miały być jeszcze bonusy za najlepsze auto sezonu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. To miał być początek wielkich dotacji, chociaż podział kasy nie spodobał się w Mercedesie. Własnymi siłami udało się im opracować W dwadzieścia pięć, mimo że od trzydziestego pierwszego roku nie stali za dobrze z kasą. Z drugiej strony teraz już o kasę nie musieli się martwić, a frajerów z Auto Union zawsze można było wyjaśnić na torze. Kanclerz trzeciej Rzeszy dostał to, co chciał.
To miał być pokaz siły bez względu na koszty. I teraz spytacie, ileż to jest to pięćset tysięcy marek? Najprostszym przykładem będą tutaj założenia samochodu dla ludu. Otóż samochód dla ludu zapowiedziany przez Adolfa Hitlera miał nie kosztować więcej niż tysiąc marek. Jeżeli chodzi o formę wyścigową, to w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku te dwa zespoły zaczęły się pomalutku rozkręcać. Mercedes wygrał między innymi Grand Prix Włoch oraz Grand Prix Hiszpanii, a Auto Union Grand Prix Niemiec. Ale to tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty miał być początkiem ich totalnej dominacji. Przejdźmy zatem do głównego wyścigu tego odcinka i porozmawiajmy o naszych głównych aktorach. Tudzież skupimy się na Auto Union, Scuderii Ferrari oraz Mercedesie. Park maszyn wyłaniał się następująco. Mercedes na ten sezon wystawił model W dwadzieścia pięć. Samochód w wersji A z trzydziestego czwartego roku miał pod maską doładowaną mechanicznie rzędową ósemkę o pojemności trzech i czterech dziesiątych litra, którego moc wynosiła trzysta czternaście koni. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku już w większości używano modelu B. Silnik miał cztery litry pojemności i osiągał trzysta siedemdziesiąt koni mechanicznych. Na czele zespołu stał Alfred Neubauer. Kierowcami Mercedesa, którzy wystartują, byli Rudolf Caracciolo, który wciąż zmagał się ze skutkami potwornego wypadku sprzed dwóch lat, Luigi Fagioli, który był szybki, ale i problematyczny, Manfred von Brauchitsch, który jest szybki, ale jeździ dość nerwowo, Hermann Lang, który z mechanika Fagioliego stał się kierowcą zespołu oraz Hans Geyer. Drugą maszyną napędzaną Reichmarkami rządu było Auto Union, czyli to, co po wielu perturbacjach znamy dziś jako Audi. W szczegóły się nie będę zagłębiał, tak pewnie coś przekręcę według fanów Audi. Oni wystawili model typu B. Samochód, gdzie za główne szlify projektu odpowiadał Ferdinand Porsche. Przy czym Auto Union ten projekt kupiło, co odróżnia ich od Mercedesa, który sam opracował swój samochód. Wóz ten miał centralnie umieszczoną jednostkę V szesnaście o pojemności pięciu litrów, doładowaną mechanicznie, o mocy ponad trzystu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Kierowcami tego zespołu byli świetnie zapowiadający się Bernd Rosemeyer, świetny Achille Varzi, Hans Stuck senior oraz Paul Pietsch. Ostatnim aktorem w tym odcinku jest Scuderia Ferrari, która wystawia Alfa Romeo Tipo B. Do tego roku prawdopodobnie najlepszy wóz w stawce. Do tego roku, trzydziestego piątego. Świetne podwozie, bardzo dobry, mechanicznie doładowany silnik, który rozwijał dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych z pojemności trzech i dwóch dziesiątych litra.
Dla Scuderii, za której sterami stał Enzo Ferrari, wystartować mieli jedni z najlepszych tamtych lat. Tazio Nuvolari, czyli mistrz Europy z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, będący w świetnej formie Louis Chiron oraz również Antonio Brivio oraz René Dreyfus. Nastroje w każdej z tych ekip były różne. Mercedes był w bardzo dobrych nastrojach, wszyscy byli bojowo nastawieni, wszak ostatnie trzy wyścigi zaliczone do mistrzostw wygrał właśnie Mercedes. Inaczej sprawa miała się w zespole Auto Union. Występ podczas Grand Prix Francji był katastrofalny. Dwa samochody nie dojechały, trzeci dojechał na piątym miejscu. Auto Union odpuściło sobie wyścig w Belgii, a przed Grand Prix Niemiec wynajęli sobie Nürburgring. Na cały tydzień, gdzie bardzo intensywnie testowali samochód, żeby nie daj Boże coś nie wyszło podczas najważniejszego dla nich wyścigu w sezonie. Na koniec doszło do trzydziestodwuokrążeniowego wyścigu pomiędzy Stuckiem i Rosemeyerem, będącym próbą generalną przed wyścigiem. Temu wszystkiemu gdzieś z boku przyglądała się Scuderia Ferrari. Ich Tipo B z jednej strony na papierze nie wyglądało już na wóz, który mógł rzucić rękawice Niemcom, co tylko pokazuje, jak Niemcy odjechali, biorąc pod uwagę klasę tego samochodu i jego możliwości. Z drugiej strony Alfa była wolniejsza, ale nie żarła tak opon, a tor był bardzo techniczny. Tutaj naprawdę dużą rolę będzie odgrywał kierowca. Warto wspomnieć, że w wyścigu udział wezmą również bohaterowie znani z innych odcinków na moim kanale. Ludzie, którzy później będą też startować w Formule jeden lub będą z nią związani, tacy jak Raymond Mays, Piero Taruffi oraz Philippe Etancelin. Kontynuując sprawy wyścigowe, nie było kwalifikacji. W sensie to, jak kierowcy wystartują, kierowcy uzgodnili między sobą w głosowaniu, według innych źródeł w losowaniu. Powiecie, głupie to. No może i głupie, ale pierwszym Grand Prix z kwalifikacjami w mniej więcej takim formacie, jaki znamy, to było Grand Prix Monaco z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. To były dziwne czasy, a już w ogóle śmieszny był pomysł organizatorów, który do skutku na szczęście nie doszedł. Otóż organizatorzy uznali, że będzie sprint na krótkim odcinku drogi. Im lepiej poszło ci z rozpędzaniem samochodu, tym lepsza pozycja na starcie. Tłumaczyli to tym, że no wiecie, jak szybki samochód będzie z tyłu, a wolny z przodu, to na starcie mogą na siebie wpaść. A tak to szybkie samochody sobie szybko pojadą z przodu, a biedaki z tyłu niech się kłócą między sobą. No może bez tej drugiej części tłumaczenia.
Niemniej nie doszło do takiego pomysłu, który był jeszcze bardziej kuriozalny niż to, co organizatorzy koniec końców zrobili. Liczba kibiców miała wynosić nawet trzysta tysięcy osób. Nie zabrakło również ludzi zajmujących wysokie stanowiska w trzeciej Rzeszy. Co ciekawe, będzie to pierwsze Grand Prix, w którym do startu zostaną użyte światła startowe. Sam wyścig miał odbyć się w złych warunkach. Nürburgring nie dość, że sam w sobie był cholernie wymagający, to na dodatek nawierzchnia była mokra. Start nie ułożył się po myśli Scuderii. Już po pierwszym okrążeniu z wyścigu Brivio eliminuje awaria, a Nuvolariego wyprzedza Rudolf Caracciola. Regenmeister pokazuje Włochowi, że w deszczu to on rozdaje karty. I brzmi to troszkę nieładnie, ale taka jest prawda. Nuvolari goniąc Caracciola popełnia błąd i spada na piąte miejsce. Problemy miało Auto Union. Na starcie Stuck i Varzi stali jeden za drugim. I gdy doszło do startu, wóz Stucka nie pojechał, blokując Varziego. Mechanik Stucka podbiegł mu pomóc, ale doszło do kontaktu z samochodem Varziego, którego omijał. Mechanik z ciężkimi obrażeniami głowy został zabrany do szpitala. Wracając na, powiedzmy to, czoło stawki. Nuvolari nie zamierza się poddać. Chce rzucić rękawice Niemcom i nie pomaga mu w tym fakt, że został praktycznie sam ze Scuderii Ferrari, bo odpada również Louis Chiron. Nuvolari zaczął jechać jak natchniony. Wyprzedził między innymi Luigiego Fagioli, później stoczył bój z von Brauchitschem. Co ciekawe, von Brauchitsch odzyskał swoją pozycję, ale nie trwało to długo i w końcu Nuvolari go wyprzedził na dobre. Nuvolari naprawdę jechał, jakby go śmierć goniła. Na samiutkim końcu wziął się za Caracciollę. Regenmeister pod naporem ataków Nuvolariego stracił pierwszą pozycję. W połowie wyścigu czołówka zjechała do pit stopów. Mercedes zrobił to iście po niemiecku. Najkrótszy pit stop wynosił czterdzieści siedem sekund, a najdłuższy minutę i siedemnaście sekund. To były naprawdę świetne czasy, jak na tamte realia. Nuvolari zjeżdża po nowe opony i paliwo. Chiron daje mu nowe gogle i ogólnie robi co może, by wspomóc kolegę. A tu się okazuje, że pompa, która służy do tankowania Alfy, się zepsuła. Urwała się wajcha od pompowania i paliwo trzeba było przelewać na partyzanta z beczek. Pit stop Nuvolariego, który nie ma co się dziwić, bardzo się niecierpliwił, trwał ponad dwie minuty. Nuvolari wyjechał na szóstym miejscu i nawet przy swoim geniuszu musiał liczyć na to, że splot wydarzeń pomoże mu to odrobić. I tak też się działo. Rosemeyer z Auto Union oraz Fagioli z Mercedesa mieli problemy z samochodami. Nuvolari gnał jak natchniony. Na trzynastym okrążeniu doszło do sytuacji, która miała bardzo duży wpływ na końcowy wynik. A mianowicie Rudolf Caracciola wycofał się z wyścigu. Gdyż, no nie oszukujmy się, ten wypadek z Monako dalej dawał o sobie znać.
Nuvolari dalej gnał przed siebie i w pewnym momencie została mu tylko jedna przeszkoda na drodze do zwycięstwa. Tą przeszkodą był Manfred von Brauchitsch, który niemiłosiernie naciskał swój wóz, byle tylko utrzymać przewagę. Nuvolari z okrążenia na okrążenie zmniejszał straty. Robił co mógł, ale Brauchitsch też trzymał tempo. Do czasu. Brauchitsch w pewnym momencie zauważył, że jedna z opon w jego samochodzie dosłownie trzyma się na słowo honoru. Opony w jego samochodzie dostawały niemiłosierny wycisk. Von Brauchitsch wiedział, że jego mechanicy to klasa światowa i przez chwilę rozważano zmianę opon, ale szybka kalkulacja i wiadome było, że pit stop równa się utracie pozycji. Więc pozostało mu zostać na torze i mieć nadzieję, że opona wytrzyma. Niestety kilka kilometrów przed metą rozleciała się jedna z opon. Brauchitsch ledwo opanował wóz i pomimo podbramkowej sytuacji nie rozbił się. Ale jak się domyślacie, było po wyścigu. Nuvolari minął zdruzgotanego Brauchitscha i przejechał linię mety na pierwszym miejscu, budząc szok w niemieckich fanach, począwszy od dzieciarni przybyłej na wyścig, kończąc na najważniejszych osobach w państwie. Wyścig ten, poprzez remontadę Nuvolariego, jest zaliczony do największych zwycięstw w historii motorsportu, istnym pokazem jego kunsztu. To jednak był ostatni duży sukces Włochów. W Mistrzostwach Europy już do samego końca wygrywali zawodnicy Mercedesa i Auto Union. Znaczy się, było jeszcze Grand Prix Francji z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, ale tam zasady były w ogóle inne. Nawet mówi się, że było to zastępstwo za odwołane Le Mans z tego samego roku. Nawet w wyścigach niezaliczanych do mistrzostw Niemcy się coraz mocniej rozpychali. A nawet jak Włosi zastawiali na nich pułapki, jak podczas Grand Prix Tripolisu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to Niemcy kiwali kiwających i wygrywali. Marsz zwycięstw Mercedesa i Auto Union przerwała dopiero wojna. Niemniej te wydarzenia nie zostały bez echa w przyszłości. Ludzie tacy jak Alfred Neubauer zbierali doświadczenia, które potem wykorzystywali w Formule jeden, a dominacja Niemców sprawiła, że przyparci do ściany Włosi i Brytyjczycy szukali szans w klasie Voiturette.
Voiturette.
Dzięki czemu powstały między innymi Alfa Romeo sto pięćdziesiąt osiem oraz Maserati cztery C L T oraz samochody budowane stricte pod Formułę jeden już po wojnie, takie jak B R M Type piętnaście, którego bebechy były wzorowane lub inspirowane wybrykami Niemców sprzed wojny. Ale to tematy na inne odcinki, które o ironio są na tym kanale. Serdecznie zapraszam. Ja się tym samym z wami żegnam, życzę miłej pory dnia, podczas której to oglądacie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.